O, witamy serdecznie już za momencik, już za chwileczkę. E, pojawimy się w Decathlonie, aby e, dokładnie, aby dopełnić nasz e, mikołajowy pojazd świąteczny i e, pełnym e, tym pojazdem wybrać się do domu dziecka, e, aby realizować zrzutkę, którą robiliśmy e, wspólnie, razem także z wami.
Nasze renifery pędzą do Decathlonu. Twoje pierwsze skojarzenie, kiedy słyszysz na przykład święta.
No, jeśli słyszę pierwsze skojarzenie, to na pewno e, jest to czas dla mnie, e, który mocno różni się od e, codzienności po prostu.
Myślę, myślę, że mycie okien.
Mycie okien e, jako inspiracja <laughs> ze Starego Testamentu, kiedy malowali e, o, te odrzwia krwią baranka.
No.
Po prostu to jest taka, taki, taka tradycja została już. E, tylko teraz przerodziła się to po prostu w mycie okien. Przygotowaliśmy e, związanego jakby z samym, samymi świętami z naszej strony, e, przy współpracy z naszymi podopiecznymi, to co to jest, Stefciu?
Najpierw idziemy do Decathlonu, gdzie odbierzemy, e, że tak powiem, prezenty bezpośrednio ze sklepu Decathlon Poznań, e, z Franowa. E, I tam też, że tak powiem, dokupimy całą resztę sprzętu, e, żeby dzieciaki z domu dziecka na, na Pamiątkowej w Poznaniu mogły e, sobie aktywnie spędzać czas, tak, w sportowym gdzieś tam klimacie. E, więc e, no co, czekają nas zakupy, czekają nas zakupy i do tego dorzucili się nasi podopieczni. E, my przeznaczyliśmy, e, przeznaczyliśmy tysiąc złotych e, od siebie, pozostałą część, czyli też ponad tysiąc złotych przeznaczyli nasi podopieczni ze zrzutki i całe te pieniądze zostaną przeznaczone na to, żeby kupić e, sprzęt sportowy. A co to będzie dokładnie? To zobaczymy też e, na miejscu. Mamy listę e, sporządzoną przez opiekunów z domu dziecka e, i tą całą listę na pewno zrealizujemy, a to, co zostanie, to kupimy im coś ekstra.
Bierzemy co chcemy, po prostu wchodzimy i bierzemy co chcemy.
Wjeżdżamy i wyjeżdżamy stąd.
Jesteśmy tutaj już umówieni na spotkanie e, z dyrektorem, który z racji tego, że e, tą zrzutkę zorganizowaliśmy, e, Decathlon postanowił wspomóc nas produktami, e, więc część listy także zrealizował. Mega jesteśmy wdzięczni za to i dziękujemy, że e, u nas tutaj lokalnie możemy tak fajnie e, tutaj działać i pomagać po prostu.
A wy jak będziecie grzeczni, to też mamy dla was prezent.
To może.
Tylko musicie być grzeczni. Jak będziemy słyszeli, że nie jesteście grzeczni, to prezentu nie będzie.
Powinniśmy wziąć pracownika z wózkiem widłowym, bo musimy tyle kupić, więc taki koszyk, no zobaczymy. Nie ma co, najwyżej parę takich poznosimy sobie tutaj do kasy.
Generalnie za to, że dbamy o formę, to przede wszystkim powinniśmy kupić zestaw.
No. Obejrzyjmy przede wszystkim, co, jakie to mają dociążenia.
Powinniśmy kupić przede wszystkim zestaw solidnych talerzy.
O.
Dla każdego dziecka przynajmniej dziesięć kilogramów.
Nasz ulubiony dział w Decathlonie <laughs> odwiedziliśmy, tak jak zwyk- mamy to w zwyczaju.
Chcieliśmy zacząć od tego działu.
Teraz odpalamy listę i zaczynamy realizację e, zakupów, na które tak na dobrą sprawę e, tutaj przyjechaliśmy. Pozycja włodarzy e, domu dziecka. Pierwszymi e, na liście e, rzeczami, po które właśnie teraz zmierzamy, to łatki do tętki oraz klucze naprawcze do rowerów. Tak więc
Przyznać się, kto umie łapa, łatać e, dętkę łatką.
tak.
Umiesz łatać?
No umiem, ja umiem.
Tak? Ja bym nie załatał na przykład, wiesz?
Ja jeszcze jestem z tych czasów, że łatam.
Ja, ja, ja generalnie by mnie to pokonało coś czuję.
Wyłatałem. Super zestaw kluczy naprawczych w takiej fajnej e, torebeczce, czyli praktyczne przenoszenie na pewno. Na wycieczki łatwiej zabrać coś takiego niż walizkę na pewno e, z narzędziami. Także super, bierzemy. Maty do ćwiczeń, bardzo dobry wybór. Lekko antypoślizgowe, przyjemne, bierzemy. Na pewno wybierzemy te pachołki z racji tego, że są czterokolorowe i na pewno więcej takich kreatywnych rzeczy można z nimi zrobić niż dziesięcioma pionowymi stojącymi pachołkami. Także raczej polecamy te pachołki. Bardziej wszechstronne zastosowanie. Zestaw trzyelementowy. Ochraniacze na rolki, hulajnogę oraz inne e, środki transportu. Głównie służy do nauki.
Tramwaj, autobus.
<laughs> Ciężarówka, przegub, koń.
Powiem wam, że Gwiazdor będzie bogaty w tym roku. Trochę tutaj tego mamy.
Super! Mega się cieszymy.
Pakujemy sanie. Pakujemy sanie i ciśniemy.
I
Dobra, i teraz tak. Żeby nie było, to nie kupiliśmy przypadkowych rzeczy, tylko dostaliśmy od opiekunek z domu dziecka, dostaliśmy listę.
praktyczne zakupy wykonaliśmy, nie takie, co może według nas się przydać, tylko rzeczywiście co znajdzie zastosowanie w domu dziecka, co jest właśnie potrzebne im.
Potrzebują.
I teraz rozumiemy już też, jakie rzeczy rzeczywiście są warte uwagi. Na przykład, nie wiem, czy wpadlibyście na coś takiego, żeby kupić ochraniacze na, do jazdy, na rolkach, na, na hulajnodze, po prostu do nauki jazdy. Mega praktyczna rzecz, też na długo, na, na wiele pokoleń.
Ale też oczywiście powiedzmy takie rzeczy pierwszej potrzeby, czyli dzieci szybko wyrastają z butów, tak, e, a wiadomo, jeżdżą na wycieczki, wszystko, także co?
Można powiedzieć. Zimowe. Rękawiczki, skakanki.
Dawaj do wora. Dawaj, było. Od Decathlonu dostaliśmy w sumie dziesięć plecaczków e, firmy Quechua. Takich małych, dziesięciolitrowych, żeby dzieci miały na, e, na wycieczki.
Na wyjścia do szkoły. Rafał Stefański i czekolada.
Razem z tym, z tym taki plecaczek z tym w środku.
Nieodzowny element.
Czekam na, czekam na Mikołaja.
Na prezenty.
Czekam pod choinką będę siedział.
Kolejnym super e, praktycznym prezentem mm, będzie torba na wyjazdy. Po prostu. E, torba na kółkach, pojemna, kół, pojemna torba.
Duża torba, duża torba.
Sprawdzimy, na ile pojemna. E, wrzucam do niej e, o te dziesięć, e, dziesięć polarów. I jak widać, mieści się świetnie. Doskonale.
I takie dwie brameczki, także domy dziecka, które są po sąsiedzku, będą mogły grać turnieje. Ładnie je ozdobimy. Naklejeczki.
Merry Christmas.
Z tego miejsca chcielibyśmy podziękować pani z drukarni. Zrobimy małe lokowanie produktu, która znajduje się po drugiej stronie.
Pożyczyła nam nożyczki.
Bez tego ozdabianie by się nie udało.
No to można powiedzieć, że mm, nasze sanie już zapakowane. Tutaj mamy bramki, słodycze. Mm, wszystko pięknie się e, ułożyło. Mikołaj i biskup. Jak doskonale wiemy z historii, e, święty Mikołaj także był biskupem.
Bishop. Bishop.
Nie do końca chodził w takiej czerwonej czapce. Na pewno bliżej było mu do czapki takiej, co ma <laughs> Rafał.
Czuję się teraz święty.
Mm, typowo biskupia po prostu czapka.
Czuję, czuję się święty.
A tutaj Coca-Cola raczej wpłynęła na to, jak Mikołaj wygląda w dzisiejszych czasach i jak był ubrany.
O właśnie, jak rozmawialiśmy na początku, z czym mi się kojarzą święta, to kojarzą mi się z ciężarówką Coca-Coli i z mandarynkami. To są dwa pierwsze skojarzenia.
No i super.
Ciężarówka Coca-Coli, mandarynki, a wy jakie macie skojarzenia? Bardzo nas to interesuje, bo każdy, każdy przeżywa zawsze święta na swój sposób.
Piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach. Tak jest. Już są tutaj po nas włodarze e, domu dziecka.
Będzie pay-per-view będzie.
E, przywitali nas, <laughs> przywitali nas otwartymi ramionami. Także... No to teraz w gwoli podsumowania właśnie e, paczki zostały przekazane. My niezwykle się cieszymy, że mogliśmy w tym e, okresie świąt pomóc. W każdym okresie na pewno e, fajnie się pomaga.
Dlaczego wybraliśmy to miejsce? Ponieważ e, właśnie tutaj w tym domu dziecka są dzieciaki, które zostały zabrane od siebie z domów, e, ze względu na to, że, że po prostu, jak to jedna z opiekunek powiedziała, była patola w domu, ciężka.
E, no i chcieliśmy trochę im dać takiej dobrej energii na święta, żeby te święta kojarzyły raczej z dobrymi uczynkami, a nie e, na przykład z tatą, który e, krzyczy i zatacza się i, i powiedzmy robi same złe rzeczy.
Tak, i nadużywa, i nadużywa alkoholu, tak więc od dzieci bije taka super energia, one są radosne, szczęśliwe, mimo tego, co spotkało ich w życiu.
E, Rozmawialiśmy troszkę tutaj z, z dyrektorem, e, z dyrektorem domu dziecka i rozmawialiśmy trochę o zajęciach z pływania.
Opiekunkami i dyrektorem. Mhm.
E, Bardzo możliwe, że w przyszłości uda nam się takie zajęcia dla tych dzieciaków zorganizować. Do tego na pewno będzie potrzebna pomoc, e, ale jak poznaliśmy te dzieciaki i poznaliśmy ich zamiłowanie do sportu, czyli mówiły, czym się interesują, że, że te bramki super, będą grać mecze, to tylko napędza człowieka do tego, żeby e, dzielił się też tym dobrem właśnie e, z, no, z takimi młodymi osobami, tak, bo no, twórzmy dobrych ludzi, pokazujmy im dobre rzeczy, prawda?
Tak jest. Także dziękujemy wszystkim, którzy do tej zrzutki się dołożyli, bo to jest także i wasza zasługa. My, mega nam jest miło, że mogliśmy to sfinalizować i taką, taki dobry uczynek dla kogoś sprawić. Myślę, że na, na raczej wiemy to na sto procent, że nie jest to ostatni, ostatnia taka akcja. Tak więc do zobaczenia i czekajcie na, na kolejne takie super uczynki, którym możecie obdarować kogoś.
Pozdrawiamy wszystkich i do zobaczenia.
Hej!